You're alone. I won't think twice when you are gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back.
Siemanko, jestem Gawel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek jest to odcinek tak jakby no troszeczkę specjalny, troszeczkę nie, ponieważ jest to ostatni odcinek z nowych Star Powerów. Tak jest, dzisiaj ostatni raz przez te całe wakacje pokażę wam trzy najnowsze Star Powery, które dojdą do gry oczywiście jak zwykle już jutro. Więc ja już nie przedłużam i zapraszam was serdecznie na odcinek. No więc tak, dzisiaj troszeczkę inaczej zaczynamy, bo zwykle zaczynamy od tego, że po prostu mówię, do jakich postaci będą w tym tygodniu Star Powery, ale to powiem zaraz, bo dzisiaj mam dla was specjalne ogłoszenie. Mianowicie z momentem publikacji tego filmu otwiera się ankieta, na której możecie wejść w linku w opisie. W tej ankiecie głosujecie na najlepsze Star Powery, oczywiście wydane kiedykolwiek, nawet te starsze, te pierwsze Star Powery lub te, które właśnie dodaliśmy w te wakacje, lub nawet te tajne, ukryte Star Powery, też jest taka kategoria. Wchodźcie w link w opisie i głosujecie. Z każdej kategorii według Rarity będzie wybierany po jednym Star Powerze, który zostanie tak naprawdę najlepszym Star Powerem z tej kategorii. Myślę, naprawdę fajna rzecz, to będzie w formie już w następnych tygodniach. W następnym tygodniu albo za 2 tygodnie, zależy ile głosów będzie, jak dużo będzie zainteresowanie tym głosowaniem, to wtedy najwyżej przedłużymy. I słuchajcie, to będzie naprawdę fajne, bo tak naprawdę odcinek, w którym opowiem wyniki, będzie odcinkiem specjalnym, który myślę, że warto będzie obejrzeć. Myślę, że naprawdę fajnie, że takie coś zrobię i zobaczymy po prostu, który Star Power najbardziej podoba się społeczności. Sam osobiście nie będę w tym głosował, jeżeli chcielibyście odcinek po prostu, kiedy ja mówię moje ulubione Star Powery według Rarity, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i napiszcie o tym w komentarzu, bo też taki odcinek mógłbym zrobić. A ja już nie przedłużam i zapraszam na odcinek ze Star Powerami. No więc tak, w tym tygodniu jak co tydzień dostaniemy 3 Star Powery, wow, i to już jak mówiłem po raz ostatni. Star Powery będą do Bo, Tika i Kruka. Zacznijmy oczywiście od Bo. Jego Star Power nazywa się Sidło na Niedźwiedzia, a jego opis to pułapki Bo od teraz ogłuszają wroga na 2 sekundy zamiast go odpychać. Osoby, które już długo oglądają tę serię, wiedzą, że ogłuszanie to jest tak naprawdę atak Franka, jego ult, który po prostu jak ultuje, zatrzymuje ludzi. Więc w tym momencie, jeżeli wejdziesz na bombę Bo, która jest podłożona gdziekolwiek i wybuchnie ona na tobie i będziesz tak naprawdę w jej obszarze i otrzymasz damage, po prostu zostaniesz zatrzymany tak jak przez ult Franka. Według mnie ten Star Power jest naprawdę fajny, lepszy niż pierwszy, bo pierwszy tak naprawdę zbytniej przewagi nie daje, poza tym, że widzisz ludzi w krzakach, jest na przykład ok nachowanego w Brawl Stars, ale naprawdę myślę, że ten pierwszy Star Power jest tak jakby no, na inne mapy, a ten jest naprawdę fajny, działa praktycznie na wszystko i zatrzymuje wroga. To jest fajne, bo na przykład kiedy grasz na Siege'u, bo i rzucisz na przykład na tą wieżyczkę siege'ową bomby i będzie na przykład szedł bot i ktoś na tą bombę przez przypadek wejdzie, to wtedy wybucha i zatrzymuje nie to, że tą osobę, która weszła, to jeszcze wieżyczkę i to jest naprawdę mega, mega fajne. Napiszcie oczywiście w komentarzu, czy według was ten Star Power nie jest zbyt OP. Według mnie jest ok, Powinien być może 2,5 sekundy długości. Zobaczcie zaraz na nagraniu, na którym właśnie grałem tym Star Powerem, czy jest za mocny, czy nie. Pamiętajcie oczywiście, żeby zagłosować, jeżeli ten Star Power podobał wam się najbardziej z kategorii Brawlerzy z Alei Pucharków lub Brawler startowy, to zagłosujcie na ten Star Power. W opisie macie oczywiście link do ankiety. Ja już nie przedłużam i proszę bardzo, macie w tym momencie gameplay.
On my own, and I don't know why. She told me it's not your fault, but you don't realize that I never wonder what's the truth in your eyes. There's a light that makes me blush. I won't look back when you're alone. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're alone. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back, baby, tonight. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You
Drugi, czyli kolejny Star Power w dzisiejszym odcinku należy do Tika. Jego nazwa to automatyczne przeładowywanie, a jego opis: czas przeładowywania Tika jest teraz o 15% krótszy. Według mnie ten Star Power jest bardzo dobry, tak jak jego pierwszy Star Power. Jego oba Star Powery są mega, mega OP i epickie. Według mnie któryś z nich na pewno zostanie znerfiony. Jeden już został znerfiony, więc możliwe, że ten zostanie znerfiony, więc szybko nim grajcie. Tego tak naprawdę w grze nie widać, że on tak naprawdę szybciej rzuca, ale to jest naprawdę mega, mega fajne, na przykład na bounty, gdzie musimy dużo wyrzucić, żeby dużo zabijać, albo na showdownach, gdzie zobaczycie za chwilę, jak spamiłem tym atakiem i po prostu zabijałem. Żeby ten Star Power był dla was użyteczny, musicie naprawdę dużo atakować. Po prostu jeżeli nie atakujecie, nie używacie tego Star Powera i po prostu nie wiem, na co on wam.
Jeżeli nie atakujecie dużo tikiem i wolicie na przykład kampić się lub uciekać, to używajcie pierwszego Star Powera po prostu dlatego, że jest dla was lepszy. A jeżeli lubicie dużo atakować, to jak widzieliście, że ja atakowałem parę razy, prawie umarłem, więc no myślę, że ten Star Power dla mnie jest ok, jest lepszy według mnie niż ten pierwszy, chociaż też ten pierwszy jest naprawdę fajny, bo Tick ma mało życia i szybko się regeneruje, to jest też dobra rzecz, ale po prostu napiszcie w komentarzu, który wam się bardziej podoba, bo mi naprawdę oba się podobają naprawdę praktycznie tak samo. Pamiętajcie, żeby oczywiście na niego zagłosować, jeżeli on wam się spodoba najbardziej ze wszystkich Star Powerów z kategorii zadymiarz startowy lub zadymiarz z alei pucharków. To jest tak naprawdę jedna kategoria. Ja już nie przedłużam i zapraszam was serdecznie na mój gameplay.
You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
Czas na ostatni Star Power w dzisiejszym odcinku, a zarazem ostatni Star Power w całej mojej serii Star Powerów, która była naprawdę mega, mega fajna, a jest oczywiście Star Power do Kruka. Jego nazwa to Padlinożerczy Kruk, Jezu, jak to ciężko wymówić, a jego opis to: Kruk zadaje plus 100 punktów obrażeń, używając swojego ataku i super ataku wobec celów mających 50% lub mniej punktów życia. Według mnie ten Star Power jest fajny, nie jest on mega powalający, jest naprawdę według mnie dobry. Oczywiście w porównaniu do poprzedniego to jest naprawdę mega, mega dobry i najlepszy z tego jego wszystkich Star Powerów, ale w porównaniu do na przykład Plastra jest to naprawdę ok Star Power. Jako osoba, która może już wymaksować Kruka, jeżeli kiedykolwiek to zrobię, to na pewno będę używał tego Star Powera niż jego poprzedniego Star Powera, bo po prostu jest on lepszy. Tak jak poprzedniego Star Powera, w dzisiejszym odcinku ciężko będzie tego zobaczyć w grze, ale jeżeli dobrze się przyjrzycie, tym słabszym wrogom zadawałem po prostu to 100 damage'a więcej, co jest naprawdę dużo, po prostu dlatego, że to jest 100 damage'a na jeden sztylecik, z których on wyrzuca 3, czy jak trafimy wszystkie 3, to jest aż 300 damage'a więcej na jeden atak. Oczywiście napiszcie w komentarzu, jak podoba wam się ten Star Power, czy jest fajny, czy nie, i zagłosujcie na niego w ankiecie w kategorii oczywiście legendarny zadymiarz, czy wam się on podoba najbardziej ze wszystkich legendarnych zadymiarzy, po prostu ich nowych Star Powerów lub ich starych. Ja już bez przedłużania zapraszam was na gameplay, w którym pokazałem ten Star Power i po prostu zobaczycie, jak on wygląda w grze. Zapraszam.
You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
Dzięki wam serdeczne za oglądanie tego odcinka, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba, jeżeli wam się ten odcinek spodobał. Wbijajcie w link w opisie, gdzie jest ankieta, do której możecie wziąć udział i wybrać najlepsze Star Powery w grze kiedykolwiek. Jeżeli chcielibyście wesprzeć kanał pieniężnie, kliknijcie w kartę, która wam się teraz wyświetla, lub w przycisk niebieski, który jest oczywiście pod odtwarzaczem obok przyciska subskrybuj, bo tam możecie wesprzeć mój kanał już od 2 zł i macie dostęp do wielu, wielu fajnych bonusów, takie jak filmy o dzień wcześniej. Również wbijajcie na mojego Discorda, którego link macie w opisie. Zapraszam was też na mojego Instagrama, która moja nazwa na Instagramie wyświetla się wam w tym momencie na ekranie. Macie również do niego link w opisie. Serdecznie zapraszam, ponieważ tam na 1000 obserwujących rozdaję PaySafe Carda. Nie zapomnijcie wbić i zafollowować. Wbijajcie również na inne social media, takie jak Facebook i wszystko, co macie do niego linki w opisie. Na nie was też serdecznie zapraszam. Ja byłem Gaweł, jestem Gaweł i dzięki wam serdeczne za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnych sezonach oczywiście Star Powerów, jeżeli będą kiedykolwiek nowe. Więc jeszcze raz się z wami żegnam i siema!
I won't look back. 'Cause you won't look back. I won't look back.